Cześć, siemaneczko, z tej strony Pifko Gaming, a dzisiaj zaczynamy zwiedzanie mapy Zielonka. Tak jak obiecywałem, to będzie ostatni odcinek z tej serii poznawanie mapy i zwiedzanie jej. Później będzie zaczynać nową serię, to już będziemy grać na polskich maszynach, no nie tylko polskich, no widzicie mody, wszystko to. Ogólnie na starych maszynach. Wtedy to będzie nowa seria. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo plan jest dość ambitny. Mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze parę fajnych modów, że będzie można sobie popykać, nie? I trochę lepszych, bo naprawdę niektóre te mody to są takie oklepane, że masakra, no. Trochę dramat. Ale widać, że to po prostu nowa gra i po prostu ludzie jeszcze się uczą tworzyć te mody. Dlatego no nie miejmy do nich pretensji ani nic. Starają się na ile mogą. Ja wierzę, że im się uda. Bierzemy od razu teraz biegiem białą Aprilkę. Sklep jest niedaleko. Możemy iść z buta. Nic nie jedzie, nic. Włączamy większą mapę. Nie no, pól jest tutaj mnóstwo, jak widzicie. I najpierw jedziemy w prawo. O Boże, znowu się zaczyna. Nie wiem, po co ja biorę tego crossa. Bo mnie trochę denerwuje, no ale już trudno. No, tutaj ziomeczek zapierdziela. Dobrze, za coś mu płacę, tak? Dobra, zajeżdżamy tu. Co tutaj jest? Dobra, tu po polsku chociaż piszę. Elewator zbożowy w Zielonce. O, nawet klapy się ruszają. Dobra, czyli to jest punkt skupu. Warto wiedzieć. Jedziemy dalej. Trzeba trochę popatrzeć na tą mapkę, nie? Niby jest nudna, ale my ją rozkręcimy spokojnie. O, hamulce tu nadziałają. Zobaczcie. A, ale jaja. Zakład przetwórstwa ziemniaków. Mogę kupić czy coś? Tylko mogę sobie na nią popatrzeć. Sprzedawać.
Przetwórstwo ziemniaków. Możemy kupić nawet. Dobrze jest. Czemu Polacy są od razu skojarzeni z ziemniakami? Ja pierdzielę, wszędzie ziemniaki tylko. Nie wiem, czy powinny być ziemniakami, nie? No, chociaż tak patrzę, do czego my nie dajemy ziemniaków. Ale do wszystkiego. <laughs> Dobra. Wywiniemy tu. Tutaj było. Tutaj co jest? A, dobra. Suszarka. Do kamieni. Warto zapamiętać też. Kolego! Znaków nie znasz? Widoki piękne w tej grze. Na tej mapie w sumie. Tutaj jest stacja. Oto w ostatnim odcinku, żeśmy tutaj sprzedawali właśnie ziarno. Kombinowaliśmy. Tutaj też coś mamy. Zaraz zobaczymy. Co to jest? Kurzawa. Tartak. O Boże! Nienawidzę tego krosa. Byle górka jedzie, go wystrzela w kosmos. Tak niedopracowane. Kolego, a ja go mogę kupić, czy tylko to sprzedaję? Bo teraz to nie wiem. Tutaj to chyba tylko handluję. Nie? Czekajcie, coś tam było. O, sprzedaj drewno. Czyli kupić tego nie mogę. Albo nie widzę. Dobra, trudno. O. Polskie Pendolino.
Trochę za krótki jak na towarowy. Ale on już pojechał. No właśnie. Jak prawdziwy Polak. Można jechać, jak jeszcze się świcie już podnosi. Nie no, żartuję. Lepiej poczekajcie dla pewności i rozejrzyjcie się, czy na pewno coś jeszcze nie jedzie. Nigdy nie ufać się rogatkom. Warto się zatrzymać, po prostu popatrz, dobra? Bez mapy jedziemy polami. Dyfer. Nie no. Po polnych to on jedzie jak szalony. Czekaj, bo gdzieś tu jest ostry zakręt. Oj, było blisko. Dobra. Jedziemy na wiochę. Tutaj niby co się dzieje? Co to jest? Zakład produkcji spożywczej. Czy to jest olej? A, fabryka żywności. O kurde. Nie, że jakaś olejarnia czy coś? No dobra. Fajnie. Jadymy dalej. Ale gdzie tu jest wjazd? Tutaj co jest? O, stolarka. Jedrik Augustyn. Co to za imię jest? To nie jest polskie. Cieśla. Tam jest biogazownia, czyli standardowo, bez zmian, wszędzie taka sama. No nie oszukujmy się, po co ja tam mam jechać? Jedź, w szrocie jeden. Nie, no może nie szrot, ale fizyka w tej grze to jest zdupiona po całości widać. Jedziemy tutaj. A tutaj co to jest? Jakieś zboże, coś? Jakiś skup.
Cementownia. Uuu, fajnie, fajnie, fajnie. To mi się podoba. No tu chociaż coś typowo na Polskę jest zrobione. Resorów mu nie dali, czy co? Nie, bo sztywniak, nie powiem co. Ups. Kolego, bo ja się chwieję. Widzisz, że ja pijany jadę? Ja no, żartuję. Chociaż nie wiem, czy on pił przed odcinkiem, czy nie. Piekarnia Słojka Dąbrowski. O! 150 tysięcy. No to tak buczy tutaj. No wątpię, że tak piekarnia polska wygląda. Szybciej sklep tylko. No dobra, chyba widać, że nigdy w Polsce nie byli. Czekaj, bo ja miałem jechać tutaj gdzieś. Tutaj też mi prowadzi. O, zwierzątka. Widać, swoboda to trzoda. O, obornik, wszystko. Gdzie są owce czy coś? Ty się uspokój tam. Jak ja tu zwierzęta mogę kupić? Aha. Łuczki. Nie ma tu innych? Krowy widzę. Świnie. A czekaj, tu coś jest. Korguty. A to co to jest? O, jakaś kapliczka. O, i mamy złote jabłko. Nie, to taki składzik. To nie kapliczkę przerobili na składzik z drewnem? A gdzie ognisko? A owiec nie ma? No niemożliwe. Nie zobaczyłem przez ścianę? Nie. Owieczek nie ma. A gdzie kunie? Kunie też są w Polsce.
Dobra, jedziemy dalej na tą wiochę. Nie jest brzydka mapa. Naprawdę jest ładna. To przyznam, no ale twórcy to tak się nie postarali z jakimiś elementami, coś, maszynami. O, tu coś mamy. A tu co to jest? Kogucik supermarket. O, tylko handelek tutaj widzę. Fabryka fortepianów. Ciekawie. O, to jest dosyć ciekawe, to przyznam. Czekaj, dajcie mi dużo mapy, a nie. Jaka remiza, OSP tu się pisze. Remiza to się mówi. Widać, że mają swoją fantazję. Miasteczko ładnie zrobione, bardzo ładnie. Podoba mi się ta mapa. Czytam Szekspira w ogóle. Co? Stacja benzynowa. Pep. LPG dali, tak jest. Wiedzą, że Polacy tu są. <laughs> Polska mapa widać. Dobrze, to mi się podoba, jak jest LPG. Lepszy power gamoniu. Zup, zup, zup. Co to jest? Tradycyjne zupy? Wytwórnia zupy. Jeszcze pomidorowe albo rosołu. Dobra. Tu obok też coś jest. Ty się uspokój, tylko jedź. Jakiś silos. Chyba słomę sprzedają, co to jest? Farmer Market. Dobra. Jakieś sianko słomy. Dobra. Nienawidzę tego krosa, nienawidzę go. Przysięgam wam, powiem, no szczerze, nienawidzę go. No nie ma żadnego złotego jabłka. Jak zapalić silnik, jak on sam się odpala.
A tutaj co to jest? Zakład mleczarski. A, proszę bardzo. Nowe mleczko. Dobra, większa mapa. Uuu. Dobra, no co, no jedziemy na ten ostatni, nie? Minęliśmy go, no trudno, zrobimy okrążenie. Jeszcze zobaczymy pola, tutaj lasy. Dawaj na polną, jedziemy. No nie no, te krosy po polnej to chyba się najlepiej jeździ. Naprawdę, aż fajnie. Dzida. Jak komarkiem za łebka. Może stówę nie leciał. No, ale takie 40, 45. Ja miałem takiego jakiegoś podkręconego, bo mój, no nie wiem dlaczego to licznik zamykał. Wszyscy się dziwili, dlaczego komarek tak pluje. Szybszy od Simpsona nawet był. To jest najlepsze. A Simpson na tamte czasy to był konkret. Wręcz prestiż. Tam komarek dwubiegowy był lepszy. Ha. A tu co jest? Bocik się na nas patrzy. Przędzalnia. A głośno tu? Ale fajnie, że możemy kupić. To mi się podoba. No zaraz wezmę tego krosa i do rowu rzucę. O Boże! Zaraz go wypierdzielę do rowu. Przysięgam. Ja żółte kropki to są te gienki. To się z nimi gada. No oni ciekawi nie są za bardzo. Tu byliśmy. A czekaj, tą stronę jedziemy jednak. Jeszcze tutaj są dwa jakieś punkty. Nie wiem, czy byłem, czy nie. Sprawdzimy to. O, hamuj. Nie, nie byłem. Tu jest biogazownia?
Co ja tu mogę sprzedawać? Kubki? Drewno. Co? Nie rozumiem, o co chodzi. Widać, że to czyjaś własność. Kupić nie możemy. Jedziemy dalej. O, jednak tu nie było. Nie. Ziemniaki. Dobra, byłem, tylko od drugiej strony po prostu. Że co, chodźmy jeszcze zobaczyć, to co to był za budynek tam, o właśnie, jak widzicie. To są silosy i wszystko. Sprawdzimy to. Skręcamy. O, mućki tu łażą. To jakie kolejne gospodarstwo jest do kupienia. Fajnie. Dziadek, wyprowadzamy się. Sam sobie trzymaj te swoje zepsute maszyny. Haha, nie no, żartuję. Chociaż. Może nową serię zaczniemy tutaj, o, i tyle. Kolega skończył. Chociaż dobrze zrobiłeś. Dobra, tak gratis na odcinek rzucimy jeszcze tutaj tego z pługiem, nie? A czy z pługiem, siewnikiem, przepraszam bardzo. Ale gapę zawaliłem. Wiesz tego krosa ode mnie zasranego. Chodź. Wszędzie siejemy rzepak, rzepak jest drogi. No aż takie wielkie to nie jestem, że przeszkoda. Trochę czuję się urażony. Nie, to ten Jordi chyba to naprawdę, <laughs> bo ja go uwielbiam. Nie, że to jest najtańszy ciągnik tutaj, to według mnie to jest chyba najlepsze.
Nawet osiągnięcia dostaliśmy. To mi się podoba. Oby tak dalej. Zaparkujemy ładnie. Jak widzicie, według mnie mapa naprawdę ma potencjał, no ale to według mnie ta gospodarka tutaj to nie pasuje, ta szopa ok, to nie pasuje. Gdzie jest jakaś stodoła, a nie jakieś drewutnie nad dziadowska, co to jest? No i maszyny, no w ogóle nie pasują do gospodarstwa, no oprócz John Deere'ka. John Deere jest piękny i wszędzie pasuje. Ale to. Dobra, na przyczepę jeszcze mogę mieć oko. No ale widzicie sami. No mówię. To jest odcinek, ostatni odcinek z tej serii. Na kolejny tydzień zaczynamy nową serię z polskimi maszynami. Mam nadzieję, że wejdzie coraz więcej modów. Fajnie by było. Nie wiem, starymi polskimi maszynami. Od razu, jak to się mówi, ja naszykuję tam, zaczynamy, kupujemy pola, oramy, mucimy, ale kupię tamte gospodarstwo, bo jest ładniejsze. To na końcu. Nie, to po co tak blisko sklepu? No, człowiek musi sobie pojeździć jak kiedyś, a nie. Dobra, mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subika. No, to fajnie by było, jakby mój kanał się w końcu rozbudował. No, mam nadzieję, że w przyszłości kiedyś to nadejdzie. Zapraszam również na mojego Instagrama, Facebooka. No i co? Dziękuję wam ślicznie za obejrzenie odcineczka. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Siemano.